Witajcie kochani. No dziś po trochę przerwie, bo nie było nas chyba 3 kolejne soboty. W poprzednią sobotę mieliśmy warsztaty, więc z racji tego, że skończyły się trochę późno, więc już nie było możliwości spotkać się z Wami tu na transmisji. A poprzednie jeszcze 2 soboty byliśmy na wyjeździe, na urlopie, także tutaj poza naszym domowym studiem nagrań, więc też transmisje te się nie odbyły i nie spotkaliśmy się. Natomiast spotykałam się z Wami codziennie o godzinie 21 na medytacji serca i jeszcze sobie tą medytację będziemy kontynuować do końca miesiąca, także jeszcze do następnej soboty włącznie, tak?
Medytacja serca. Medytacja serca to czas dany sobie, wprowadzający i wzmacniający harmonię w sobie. To czas połączenia serca z umysłem.
Bo zdaje się, sobotą nam się kończy miesiąc. Także do końca listopada te wspólne medytowanie, medytacja serca będzie, na którą Was serdecznie zapraszam.
Medytacja ta pomoże Ci podnieść poziom energii, wewnętrznej równowagi, uzyskać wewnętrzny spokój.
No dziś, jeśli chodzi o temat transmisji, to jest on trochę, powiem, dla mnie utrudniony z racji tej, że najpierw przygotowałam sobie temat, który dostałam taki przekaz, żeby w pewnym temacie powiedzieć, ale z racji tego, że kiedy to do mnie przychodziło, kiedy to nagrałam, zobaczyliśmy, że jest to za obszerny materiał, za dużo tego wyszło, treści i tego, co chciałam, co dostałam, żeby Wam przekazać, więc nie bardzo tutaj na tą transmisję naszą się godzinną, taką maks godzinną, się to nadawało. Dlatego nagranie to będzie pod postacią filmu, więc nie będę robiła w tym temacie transmisji, tylko po prostu nagramy film. Nagranie jest zrobione, tylko trzeba jeszcze zmontować film, więc kiedy tutaj to zrobimy, to wtedy będzie on dostępny. No myślę, że kwestia paru najbliższych dni i będzie on gotowy do obejrzenia. Także też Was zapraszam. Będzie na moim kanale na YouTube Elżbieta Mari Zagórska, tak? I będzie można sobie go zobaczyć. Następnie pomyślałam, że będę kontynuować wobec tego, skoro nie tamten temat, to będę dziś na transmisji kontynuować temat, który rozpoczęłam na ostatniej naszej transmisji, która była, jak powiedziałam, 3 tygodnie temu, w dzień 1 listopada. I chciałam dzisiaj ten temat kontynuować, ale ponieważ transmisja ta była już trochę temu, więc też zrobiliśmy film, z tej transmisji zmontowaliśmy. Film jest gotowy, ale wyobraźcie sobie, że się Przetwarza, tak? Przetwarza się już 5 godzin. Nie może przejść. Półgodzinny film, tak? Z tamtej transmisji. Kto oglądał, to wie, o czym to było i to była dokładnie 25 minut wyszło nam filmu i on tyle czasu idzie. Nie wiem, co się dzieje. Byłam przekonana, że tak jak zapowiadałam, że zrobimy taką kolejność, że obejrzycie sobie tamten film, <clears throat> dla tych, którzy oglądali, dla przypomnienia, żeby sobie temat przypomnieć, a dla tych, którzy nie znają jego, którzy nie uczestniczyli w tamtej transmisji, nie byli z nami, to tak kwoli, żeby zapoznali się z tamtym wstępem, z tą pierwszą częścią, która była wstępem, którą dzisiaj miałam kontynuować. Ale z racji tego, <laughs> że film jeszcze idzie, jak tylko przejdzie, to no, będzie jego premiera na Facebooku, także będzie można sobie obejrzeć. Nie wiem tylko, czy zdążymy go obejrzeć przed medytacją, czy nie, no bo później o godzinie 21 z kolei mamy medytację. Jeżeli on nie przejdzie, to będzie on dopiero gdzieś około godziny, czy po godzinie nawet 22. No jak przejdzie, wtedy po prostu jako premiera się pokaże. I powiem szczerze, w związku z tym nie bardzo wiem, co dzisiaj Wam mówić, bo to, co sobie przygotowałam jako kontynuację, to no nie będzie miało troszeczkę racji bytu, bo nie będzie to kontynuacją, bo nie ma pierwszej części. Więc może powiem tak krótko, ogólnie i po prostu to, co miałam dzisiaj Wam powiedzieć, tą kontynuację, to powiem to za tydzień, w momencie, kiedy już tamten film będzie dostępny, będzie można sobie tamtą wiedzę przypomnieć, pooglądać i wtedy zrobimy te dokończenie. Dziś powiem Wam może trochę o oddechu, ponieważ zaczął się okres jesienno-zimowy, powracamy do naszych spotkań świadome piątkowe wieczory. I tu uwaga, dla tych, co znają zajęcia i korzystali z nich w tamtym roku i na początku tego, ale pod nazwą Świadome Środowe Wieczory, to taka informacja, że choć zmieniła się nazwa tych spotkań, a wraz z nią też, jak zauważycie, dzień tygodnia, to są te same zajęcia. Tak, to są te same zajęcia, z tą tylko różnicą, że wcześniej odbywały się w środy, a teraz będą odbywać się w piątki. I w zależności od zainteresowania waszego tymi zajęciami, od ilości uczestników, będzie to Albo jeden, albo dwa dni w tygodniu, czyli jeden lub dwa te piątkowe wieczory. Tak? Zajęcia takie trwają 2 godzinki od 18 do 20 i na nich właśnie oddychamy sobie, praktykujemy sobie świadome oddychanie, robimy taką sesję oddechową Satori, bardzo transformującą i uzdrawiającą. I takie zajęcia właśnie się rozpoczną i pierwsze będą już za niecały tydzień, bo w najbliższy piątek, 29 listopada. I może na początku właśnie powiem Wam trochę tak, przygotowując do tych zajęć, zachęcając w ogóle do praktyk oddechowych, do pracy poprzez praktykę oddychania. Powiem Wam, że oddech ma bardzo zbawienną, uzdrowieńczą moc. Ja od wielu lat pracuję poprzez oddech, korzystając z różnych metod i technik świadomego oddychania. Pracuję sama dla siebie, jak i pomagam również Wam, którzy chcecie poprzez właśnie tą technikę, poprzez taki rodzaj, czyli poprzez świadome oddychanie pracować na spotkaniach indywidualnych czy grupowych, podczas moich warsztatów lub właśnie podczas takich zajęć, o których mówiłam, podczas tych świadomych piątkowych wieczorów. Oddychając świadomie energią życia, tak jak powietrzem, w takim powracającym cyklu, napełniamy się nią i podniesiony poziom energii w naszym ciele uruchamia proces wyciągania na powierzchnię stłumionych emocji i ich skutków, tak, różnych stanów, które są dla nas niekorzystne, dysfunkcyjne i prowadzą do wielu niefajnych przyczyn, czy to chorobowych w ciele fizycznym, czy też w innych sferach naszego życia. Świadomy oddech jest wspaniałym antidotum na ból. Powiem Wam, że ja ostatnią tabletkę przeciwbólową zażyłam 4 lata temu. Jedną sztukę w momencie, kiedy miałam zapalenie mięśnia, zapalenie nerwu. I ta dawka, jedna sztuka tabletki przeciwbólowej była dla mnie tak uderzającą, że na tamten czas właściwie pomogła mi. Uśmierzyła ból, a później okazało się, że dalej już sobie popracowałam oddechem i wyszłam z tego stanu. Także naprawdę wierzę i zachęcam Was do korzystania i pomagania sobie poprzez właśnie techniki różne oddechowe, korzystając z oddechu. Pamiętajmy tylko, że ma być to świadomy oddech, tak? To nie chodzi o to, żeby tylko oddychać, bo oddychamy na co dzień cały czas. Gdybyśmy przestali, to wiemy, co się dla nas stanie z nami. Ale ma to być oddech świadomy, czyli taki, któremu ja daję uwagę, gdzie cała moja uwaga skupiona jest właśnie na tym, że ten oddech zauważam, że ten oddech się zadziewa, tak? Bo tak na co dzień my, tak jak powiedziałam, oddychamy cały czas, ale nie jesteśmy jego świadomi, prawda? Robimy mnóstwo innych rzeczy, pracujemy, myślimy, no przeróżne rzeczy robimy, tak? A przy okazji, bez względu na to, czy chcemy, czy nie, oddychamy, tak? Dlatego tutaj właśnie jest ważne to, że ma być to oddech świadomy, czyli my mamy być w pełni w tym oddechu. I teraz taki świadomy oddech, tak jak mówiłam, może nam uśmierzać ból, może nam posłużyć jako lek, jako środek przeciwbólowy, tak? Może nam pomóc, kiedy mamy gorączkę, kiedy właśnie mamy jakiś zapalny stan. Możemy świadomie oddychając korzystać zamiast porannej kawy, czy na przykład kropli nasennych, żeby zasnąć. I tak, kiedy nam potocznie mówiąc coś dolega, coś przeszkadza, coś daje dyskomfort, fajnie jest, jak sobie przypominamy o czymś takim jak świadomy oddech i możemy sobie jego zastosować. Są różne techniki świadomego oddychania, w zależności od tego, w jakim celu chcemy z niego skorzystać. Tak jak powiedziałam, tak? On może być dla nas takim lekiem, taką pomocą, kiedy chcemy coś uzyskać. I też w zależności od tego, jaki my chcemy osiągnąć cel, o co nam chodzi, możemy korzystać z różnych jego technik. Jest ich bardzo wiele. Tak więc w zależności od tego, czy my chcemy spokojnie zasnąć, czy się właśnie szybko obudzić, czy pobudzić się do działania. Tak jak powiedziałam, pewna technika sprawia, że oddech działa jak kawa. Czy będziemy chcieli się zrelaksować, uspokoić, czy wspomóc pracę mózgu, zwiększyć efektywność naszej prawej i lewej półkuli mózgu, tak? Bo też oddech doprowadza, odpowiednia znowu technika, doprowadza do równowagi, do synchronizacji naszych półkul mózgowych.
Czy jeżeli chcemy się skupić, czy poprawić koncentrację, czy przetransformować energię, ugruntować zmianę, jakiej dokonaliśmy po jakiejś pracy duchowej, po procesach duchowych. Cokolwiek to będzie, jakakolwiek technika i w jakimkolwiek celu, z jakąkolwiek intencją, on zawsze będzie dla nas służył jako uzdrowienie. A jest tak dlatego, że zawsze łączy on nas z naszym duchem, tak? Prowadzi do połączenia umysłu z naszym duchowym pierwiastkiem. Więc już sama definicja słowa przekazuje jego pochodzenie, mówiąc, że od ducha pochodzi, tak? Oddech, oddech, od ducha. Od ducha i dlatego ma on dla nas, tak jak powiedziałam, taki zbawienny efekt tego uzdrowienia, tego wyzwolenia od tego, od czego chcemy się uwolnić. I no właśnie więcej wiedzy to tak naprawdę byłoby już związanych z tym, co przygotowałam, czyli z tą kontynuacją tematu z ostatniej transmisji, więc na razie dzisiaj Wam w tym temacie nie będę mówić. Film się jeszcze przetwarza, ale już lada chwila będzie, dlatego też zapraszam Was na to obejrzenie sobie tej premiery tego filmu. Zapraszam Was o 21:00 na codzienne nasze wspólne oglądanie i na nim na medytację serca. Więc tutaj połączmy się na tym wspólnym medytowaniu. Mój sufler podpowiada, że jest 99%, także możemy powiedzieć wow, za chwilę będzie. <laughs> Więc akurat pewnie skończę tutaj do Was mówić i tu się rozłączymy i on będzie dostępny. Także na Facebooku, na moim profilu, na Elżbiecie Zagórskiej będzie premiera tamtego filmu i później jak się spotkamy za tydzień, to będziemy sobie kontynuować ten temat rozpoczęty tam. Chyba że macie, kochani, jeszcze jakieś pytania odnośnie tego, co dzisiaj powiedziałam, bardzo krótko i może bardzo mało, mało treściwie, ale jeżeli coś chcecie zapytać, macie jakieś pytanie, no korzystając z tego, że jesteśmy tu jednak połączeni i że dzisiaj ten czas dla Was mam, więc jeżeli chcecie o coś zapytać, macie zapytanie, to napiszcie, a jeżeli nie, to tak jak mówiłam, zapraszam Was na film, na medytację dzisiejszą, no i na ten film, który nagrałam, o którym Wam mówiłam na początku, który miałam przekaz tematu, co chcę dla Was powiedzieć.
Ale nie robiłam tego w formie transmisji, bo było tego za dużo, jest to za długie. Więc też ten film, tak jak mówiłam, on się pokaże, będzie na Facebooku, w moich filmach, na Anielski Dotyk, Elżbieta Mari Zagórska na Facebooku, na tej mojej stronie. W zakładce filmy, tam są te filmy. I na moim kanale YouTube na Elżbieta Mari Zagórska też zapraszam i też tam te filmy są do obejrzenia. Także dzisiaj się rozłączymy. Życzę Wam miłego, przyjemnego oglądania. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to możecie pisać. Też podczas premiery, podczas wspólnego oglądania i premiery filmu, jak wiecie, jest tam możliwość też napisania komentarza czy zapytania, więc też jesteśmy wirtualnie w tej naszej komunikacji, tak? Jesteśmy skomunikowani i możemy sobie coś przekazać. Więc kończąc dzisiaj, życzę miłego oglądania, życzę miłej nocy. Jutro miłej, przyjemnej, spokojnej, radosnej niedzieli i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pa, pa.
Za szybko. Miałeś dać 20 sekund.